Obsługi Escape nie mogę zobaczyć, jak to wygląda.
Tak to wygląda. Odjeżdżam stąd. Nie idziemy do pokoju gier. Uuu! Nie.
Jest! Jestem w środku! Jestem w środku! Jestem w środku!
A ja nie jestem.
Zaraz będziesz.
Nie, ja nie chcę.
Za późno! Chyba muszę wybrać innego.
Nie! Nie!
Ale to zaczynaj nagrywanie.
Zatem.
A. To siema widzowie. Kolejny odcinek. Phogs!
Hoks!
Dzisiaj plaża i panowie.
Ga! Ga!
I mamy pierwszy poziom! Ale pierw do sklepu.
Gdzie tu widzisz sklep?
Honor? Może jest. Nie, w cyrku jest.
Brezi Ben. Ach.
I idziemy na plażę. O! No i był sen, był zły sen, teraz dobry sen.
Life is brutal.
W ogóle takie pytanie. Jak się czujecie, że za niedługo powrót do szkoły?
No, no idź do wiatraka. No do wiatraka, nie tego.
Czego?
Gdzieś tu jest wiatrak.
Patrz się.
Life is brutal.
Mam lagi, a i tak piłkę mu trzeba dać.
Co?
Ja. Piłkę trzeba dać temu małemu, to nam kostkę da.
Komu? Co?
Temu małemu w cyrku. Ten może da kostkę. Gdzie jest piłka?
Chodzę, ja widzę ją. Widzę piłkę.
Tam jest.
Wiem, co trzeba zrobić.
Ja się trzymam tego giga. Ja się trzymam.
Złap się. Life is brutal. Puść się. Moja piłka.
Idziemy piłkę.
Moja.
No chodź!
This is Elon Musk.
Nieprawda.
Uuu.
Ja do tego chłopka.
Dobra, masz piłkę, a teraz dawaj kostkę.
Dawaj kostkę.
Bo inaczej na ciebie naszczekamy.
No! Jak to wygląda, te psy. Ej! Taki sam zjazd był w demo. I tak samo się kończył.
Hej, patrz, gwiazdkę teraz robię.
Zjazd był taki sam w demo i tak samo się kończył. Chłop troluje. Ja chyba następny odcinek będzie już samemu nagrywał. Obiecuję.
Hej, ale naprawdę to było w demo. Uuu.
Tak! Takie samo się też jak tu. No, musisz z drugiej strony. No.
Ty weź od tej, ja od... Po co?
W ogóle mam pytanie, czemu to są rzeczy z demo? Takie same.
Ale nie było tej wielkiej wieży.
Nie wyłączam.
No, co ty robisz?
Jabłko!
Tego chyba nie było w demo.
Ja bierę. No.
Jesteśmy bogami, chodzimy...
Ja nie wiem. Aha, myślałam, że to czapka.
Chłop nam ukradł gwiazdkę. No dawaj, typie.
Ale skam. Ale skam.
Gwiazdka. Ma. O dawaj, typie.
Ale skam, myślałam, że to czapka. Ale skam.
Długi pies będzie.
Eee, my nie umiemy pływać.
O, dobrze, że nas rozdużyłem, to wystrzeliło nas.
Następny odcinek będę nagrywał samemu, obiecuję.
Aha, czyli mamy robić jakieś różne atrakcje i wtedy będziemy dostać gwiazdki.
Dobra, to jest fajne. Tamto z tym, tamto na wprost nas widziałem w trailerze. Idziemy na to na wprost nas.
Aha, rodzice secilują bombę, kiedy ich dzieci się bawią. Typowe.
I zawsze idziemy na piratów, bo ja patrzę na piratów. Gdzie są piraci? Tam.
Poczekaj, chcę coś zrobić. Muszę coś zrobić.
Czapeczka z helikopterkiem! Oddawaj. Musimy wejść pod pociąg.
<laughs> Ej, dostałem za to achievement! Ej, my teraz jesteśmy nie do... Że byliśmy wężem, to jeszcze płaskim.
Tu idziemy.
I jeszcze dostałem za to achievement.
Jest, była gwiazdka w tym. Dobra.
Mamy rozbić!
Idziemy. Ja to widziałem w tym, w trailerze.
Jak strzelać?
To jest gwiazdka!
Jak strzelać?
Znaczy...
Jak się strzela?
Nie wiem.
Jak się strzela?
Myszką?
Nie.
Może trzeba się puścić, puść się.
Ano?
Tak. Musimy w kostkę trafić.
Poczekaj.
Tak. Celuj.
I... Nie, musimy razem, musimy razem.
Ja pier... Celuj w kostkę. Dobra, dawaj.
Nie no, ta piłka jest za wolna.
Gdyby się nie opóźnił, gdyby się nie opóźnił, to byśmy może zdążyli. No. Nie. Oj!
Naprawdę?
Nie!
Aż tak jest tego opóźnienie?
Teraz zmniejszymy ten. No i puścił! Jezu, mieliśmy dobre, ale...
Ta piłka ma takie opóźnienie. Aha.
Dobra. Było idealnie. Nie za mocno.
Poczekaj.
Ja możemy jednak zmienić tą atrakcję?
Ale musimy ją zrobić.
Dobra. Nie, dobra, nie robimy.
Ale musimy.
Później zrobimy.
Dobra, po prostu później zatrzymamy nagrywanie i to sobie zrobimy, bo to jest...
To jest bilet!
Nie!
Trzeba to złapać, bo tam było od tyłu.
<laughs> Jestem piękny.
Ja. Tam z tyłu było to wiatraka. Było.
Gdzie?
Tam z tyłu pociągu. Ja się złapię tego.
Ale nie, tego nie możesz się złapać.
Musimy poczekać na pociąg.
A.
Z tyłu pociągu było takie... Ja pier... Dlatego nigdy nie zrobimy tego biletu. Jak ty będziesz się tak... To byłoby fajne. <laughs> Dlaczego ja to nagrywam? Idź na tył i to bierz.
Dobra, mam! Dobra, przejedziemy się.
Darmowy bilet.
<laughs> Po wszyscy się...
Tu jest atrakcja, to chodź, idziemy po atrakcję.
Hej, po wszyscy se tak osiedzą <laughs> po wiatr trzymający się za rurę.
Dobra.
Aha, chłop chce bilet.
Oni chcą bilet.
Nie dla psa.
My jesteśmy psy.
No właśnie.
Tu jest atrakcja.
Dobra, ale za chwilę, za chwilę, za chwilę.
O nie,
No.
nie mogłem.
No! Odpaliło się. No ho. No lecimy. Uuu! Spadaj, Mewo, to nasz teren.
Ale musimy im teraz walić.
Po co gonią normalne psy? Wiewiórki. Po co gonią nadmorskie psy?
Uwaga, bo pociąg jedzie.
Tu, tu, tu jestem gość. Masz bilet i nie gadaj.
Dobra, dawaj za to kostkę.
Bo jak nie, to cię zjemy. <laughs>
Jak?
Jak? Jak? Jak?
Jej, kostka. O ja. Dobra, idziemy na tą tu. Nie no ja
Musiałem to.
To jest ostatni odcinek, jaki z nim nagrywam.
No. Idzie. A, czyli mamy wlecieć. Nie? Spoko.
Leć.
No, co jest?
Leć!
No, o, lecę. Aha, czyli mamy ich... Rozduś się i złap tą. Czerwoną złap. O.
Dobra, mam.
I musisz ją puścić.
Trzeba ją tutaj.
Puść.
O, nie trafiła. No, nie mogę jej złapać.
I nie mogę się puścić. Ale skam.
No nie mogę jej...
Dobra, polećmy. Polećmy pod tą. O.
Dobra.
O, puść ją.
Dobra, jest jedna. Próbujemy fioletową. Jak się robi fioletowy? To trzeba chyba zrobić. Czerwony i niebieski, jaki daje kolor?
Wiem. Złap niebieską.
A się...
Chłopco wyskoczył poza arenę. Co to było?
Mój telefon. No i to jest niebieski.
Puść.
Dobra. Niebieską i czerwoną.
No spróbuj wziąć tą czerwoną.
Miałem! No. Za daleko jesteś tej kaczki.
Jezu, trzymanie tego shifta jest takie trudne.
Dobra.
Dobra, mam. Ale trzeba jeszcze tą drugą. My się tu tak męczymy na YouTube, a w ogóle nie ma wyświetleń, nikt nas nie subuje. Dobra, idź tam. Ja ci przy okazji nauczycie się koloru. Czemu mi to puściło? Pewnie chłop kliknął na klawiaturze.
<laughs>
Dobra. Dobra.
Co z tego za nie wpadło?
Proszę.
Hej, nie, poczekaj, nie pustaj.
Wiem, zabieramy to. Mamy darmową nagrodę. Dzięki za darmową nagrodę.
Dzięki za darmową kackę.
Nie!
Niewidzialna ściana chyba jest. Albo poczekaj.
Ej, poczekaj. Wróćmy, to sobie zostawmy. Bo tam była kaczka. My się wrócimy tamtędy. Nie! Nie! No nie, chodź, chodź. Idź dobrze, dobrze.
Poczekaj, może drugą tego.
Nie! Nie!
Może drugą stroną uda się wynieść.
Nie! Zostaw! Gdzie tam tutaj była? To była kaczka. Wiesz, o, nie mówiłem. O. Dzięki za darmową kaczkę.
Darmowa kacka.
Dobra.
W jednej grze były darmowe pieniądze.
I ja 100 pikuników.
No. Darmowe pieniądze.
Ja pier... Nie wierzę, z kim ja współpracuję.
O.
Ja.
Udało się.
Dobra, to dopiero pierwsza.
Ten poziom jest szczerze najgorszy.
Czekaj, gdzie mamy gwiazdki? Okej, wiem, gdzie mamy gwiazdkę.
Sprawdźmy, co tu jest.
Brawo.
Tu jest coś.
Tu jest chill bomba. A dobra, potem skoczymy do wody.
O. O.
Widzę, czy nie ogląda, ty.
Kostka!
Ty no? O!
Chwila, czy my się...
Dobrze, twoje no.
Poczekaj chwila, muszę coś sprawdzić.
My się odbiliśmy od wody.
Fajnie. Idziemy do kapsuły.
Tutaj, ma się tak.
Piraci są akurat najgorsi. Nie gadaj, że my to musimy. Nie.
Dobra, puść. Poczekaj, nie, wóz, złap.
O co tu chodzi?
Poczekaj. Puść.
O?
A, no tak.
Jak ty to klikasz?
Poczekaj, ale... Nie, poczekaj.
To problem.
Obejdźmy i sprawdźmy, o co tu chodzi. O, wiem, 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 patrz, patrz, patrz.
Ej, łapę trzeba. Ten, łap się. Ej.
Dobra, i patrz, chodź.
Teraz trzeba tam wrócić.
Ho. Puść.
I teraz trzeba tutaj.
Co? Rozciągnij się i...
Pyk.
Co trzeba tu?
Trzeba w idealnym momencie, to ty masz bardziej wyczucie ode mnie, więc ty to. Albo ja wiem jak to. Puść. Puść. O, nie, no, no, no. Teraz to zlatuje tu. Szybko. Dobra jest. I co teraz?
No dało się chyba.
W środku.
A, wiem. Złap się.
A. No, to akurat fajne było.
No spoko.
Przyjemna zagadka. Bardzo przyjemna. Dobra, teraz ja biorę niebieski, bo to mój kolorek. Musimy łapać po kolorku. Nie, oddawaj niebieskie! No i teraz najgorsze. Dawaj spróbujmy tą kostkę wziąć.
Dobra, to ja zastopuję film i za jakiś czas wrócimy, jak się uda. Wreszcie po 20 minutach się udało.
Ale ja chciałem kostkę! Ej, ale wiesz, że i tak będziemy robić live, w którym będziemy zbierać wszystkie kostki?
Nie, w sumie jak widzę trudność tego, to ja w sumie nie.
Nie, nie, nie rezygnujemy. Będzie ten live. Oj, będzie, chłopie. Dzień dobry, my chcemy przejść.
<laughs> Jak my jesteśmy płascy! Siema, won, jesteśmy magicznymi psami parówką.
To jest, gdzie ja byłem?
Gdzie ty jesteś?
No, musisz mi tak wyglądać.
O, tu jesteś. Skaczemy! Uuu.
Ja pierdolę. Chociaż ty się zablokowałeś.
Kto się zablokował? O, dobra.
Nie byłem w środku, a ty się zablokował.
Ja też byłem w środku.
Nie? Nie, ty się zaczepiłeś o jego gardło. Co jest? On tak wygląda normalnie.
Luz.
No jest normalnie. Ej, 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 ej. Tutaj coś jest.
Pier. Kacka? Won!
Kostka.
Moja kostka. Essa.
Moja, ja ją znalazłem.
Essa, ale ja ją pierwszy zabrałam.
Ale dobra, no to skoro tak jesteś, to idę.
<laughs>
Tak idę.
Jakim węzem jesteśmy.
Jak chcesz się bawić, no to dobra.
Utopiliśmy się.
Aha, mogliśmy poczekać, ale chłop respawn.
Tak.
Okej.
Pod piłkami chyba jest. A nie,
Okay.
pod tym jest jeszcze jeden wiatrak? Wiem. I ma się złapać tamtego.
Zawsze ja. No!
O.
No, nie, chłop się nie umie rozciągać.
Dobra. O. O. No puść.
Jak o to chodziło?
Rzućmy piłkę.
Nie ma sensu to, co ty robisz. Wiesz o tym?
O.
Dobra, ukośnik spadł.
Złapałem się.
Ty wolisz pójść na łatwiznę.
Gigawia. Poczekaj, chcę zobaczyć te odbicia. <laughs>
Moja lampeczka.
Idziemy, Tosia, na spacer?
O.
Nie.
No.
Mam dawno, okej?
Idziemy na spacer gdzieś?
Hej, zobacz na...
Moje.
Hej, patrz, tu jest obrazek.
Jest miłość.
Nie wiem, żeby się przejść, żebyś się
Widzisz?
Wątpię.
pobawiła chwilę gdzieś na jakiś plac zabaw czy coś.
Wątpię, wątpię jest, że my tworzymy serduszko.
W sumie nawet jakbyśmy się postarali, pewnie byśmy tego nie stworzyli.
Siema.
Siema. Co to?
Jakby to była dźwignia.
Tam była dźwignia, a tu nie ma.
Kończ to, Julek, już, bo cały dzień dzisiaj siedzisz.
A, mam tutaj. Utknąłem.
Ja też...
Słyszysz, co ja mówię?
A.
Kończ to.
Trzymałeś to. Po co nam gwiazdka?
Gdzie tu? Co tu trzeba zrobić?
Aha, to jest szyba.
A tu?
Tu jesteśmy niewidzialni. No, no idź.
Nada.
Idziemy. O.
Ale... Wolę iść na nudę niż skakać.
Ale gdzie niby można było skakać?
To z przodu. A ja pier...
Nie było tego. Idziemy.
Ja gdzie ty niby chcesz iść?
Chwila, po co? W sumie co, tak, no właściwie co nam to dało? Ta gwiazdka.
Myślisz, że ja chuj nie wiem? No i ja...
Gdzieś jest tego, ta glizda.
No tak. Tu jest. Od glizdy.
Wiem, ale wiem, to chyba jest przed ta glizda.
Nie! Tu jest.
Co ty z tymi włosami masz?
Widzisz?
Co ty się...
Cisnąć.
Ale sprzed przecież my...
Cisnąć.
Dobra, jeśli to zadziała, to w następnym odcinku nie występuje.
Boże.
Co zadziała?
Jeśli to zadziała, to w następnym odcinku nie występuje. To nie działa. Myślę, że to występuje. Panie Mondalo, pytanie, co tu teraz chcesz zrobić? Ej, a tu?
Nacisnęliś?
Tato, co teraz mam cisnąć?
Nie wiem.
Nie, to mnie wyładowuje.
Wiem, wiem.
No.
Patrz, bo tu...
A pierdzi.
Nie, może przez tą dziurę?
Julek, kończ to, wyłączaj to już.
Wow.
No.
Au.
Mi się tak nudzi, że aż spać poszłem.
No muszę się wylogować. Z tego. No mi.
Ja wiem, no nie wiem, jak mam rozpocząć grę.
A, to wiatr.
Ja mam lecenie samolotem rozpocząć. Au! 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 Au!
Dobra, nie wiem, co tutaj zrobić.
Au!
To na tym odcinek będzie na tyle, widzę. Żegnaj tos.